Zauważyłem jedną rzecz. Grasz, to część frazy grasz dobrze nadgarstkiem, a drugą część frazy zaczynasz kostkować palcami.
Mhm. Wiesz co, jeszcze staram się zmienić układ, bo ja jak grałem, to grałem tak. Widzisz te palce rozłożone, nie? Ja muszę albo tego palca jakoś unieruchomić, jak sobie go czasami biorę na frotkę do włosów, na gumkę do włosów, i żeby mi się całość ruszało, albo robię w ten sposób. Ekonomiczny sposób grania to bardziej jest, żeby to złożyć w ten sposób, czy lepiej tak, bo...
Ogólnie samo ułożenie jakby tej części, czyli palców tutaj, nie ma aż takiego wielkiego znaczenia, bo to, co widzisz, na przykład niektórzy tutaj trzymają palce, grają bardzo szybko, niektórzy tutaj trzymają palce, grają bardzo szybko, ale co jest wspólne u nich wszystkich, to to, że nadgarstek leży na mostku po przekątnej do body gitary, czyli jak mi się kończy gryf, to ręka leży mniej więcej tak, nie?
Mhm. No.
I z tej pozycji wszystko jest z nadgarstka kostkowane.
Mhm. Aha, czyli sama pozycja wymusza ci po prostu sposób kostkowania.
Dokładnie. Dokładnie, bo częstym błędem, który widzę, jest na przykład robienie czegoś takiego. Garbienie się nad gitarą i kładzenie tej ręki w ogóle całkiem w linii gryfu.
Oj, tak robiłem.
To jest mega błąd, bo strasznie ciężko kostkować jest z tej pozycji.
Mhm.
A tym bardziej weź pod uwagę, że nie tylko siedzisz z gitarą, a też czasami się zdarza stać.
Tak, już zmienia się kompletnie to.
Ułożenie, nie? O to chodzi, że chcesz mieć tak ułożoną prawą rękę, żeby mieć dostęp do wszystkich strun jednocześnie, tak naprawdę, bo jeżeli ja mam rękę w ten sposób, ja mogę zagrać strunę tutaj na dole, ja mogę zagrać strunę na górze.
Mhm.
To nie jest żadnym problemem, ale jak muszę wiosłować, żeby się do niej dostać, to już nie jest tak fajnie.
Mhm. Czyli muszę wszystko od początku tak, znaczy przestawić się kompletnie. Tak jak mówiłeś, czy nie, tak jak pisałem, że poprawa techniki zajmuje o wiele więcej czasu niż...
No, niestety. Przełożenie nawyku to jest dwa razy tyle pracy, co się nauczenie od nowa.
No, ale może to było źródłem moich bólów rąk, właśnie ta sama pozycja, bo przy innych czynnościach mnie nigdy te ręce nie bolą, tylko właśnie gram, więc może to jest pies, tak brzydko mówiąc, pogrzebany.
Jak wygląda twoja pozycja ręki z tyłu na gryf? Kciuka szczególnie.
Ostatnio po tym to staram się w ten sposób.
Dobra, a możesz,
Czasami mam wyprostowane, jak schodzę niżej, a czasami mam zgięte. Kciuk.
okej.
No.
I ten kciuk jest w ten sposób położony na środku gryfu i jest nadgarstek puszczony delikatnie do przodu.
Mhm. A nie tak.
I to jest taka podstawowa pozycja do grania.
Nie, no to mi łatwiej jest okiełznać. Bo kiedyś to tak grałem, nie? Tu układłem. Znaczy jak gram, to ten kciuk mi wychodzi, nie? Jak gram akordy na tym, nie? No nie wiem, czy to przy akordach może.
Przy akordach może. Przy akordach może to nie jest taki, wiesz, błąd duży.
Przy tym im niżej schodzę, im niżej przykładowo schodzę, to tym bardziej mam, no nie wiem jak to.
Widzę, okej.
W sensie nie wykrzywiony nadgarstek, ale kciuk coraz niżej. Po prostu on tak jakby jak idę z dołu do góry, to on przesuwa się razem z całą ręką, nie? I cały czas nie trzymam go w jednej tej.
Okej. Dobrze, to jest dobry nawyk. To nie będziemy tego ruszać.
Yeah.